Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Bez przebaczenia nie da się budować spokojnie przyszłości. Nie da się budować szczęścia. To prawda duchowa. Na niej opiera się również psychologia. Wielu terapeutów, próbując poukładać na nowo życie innych ludzi, próbuje prowadzić do uleczenia pamięci, do ułożenia wspomnień tak, by człowiek mógł w wolności budować kolejne relacje. To, co złe, powinniśmy uczyć się zostawiać za sobą. To ewangeliczny sposób na życie. Jezus uczy nas, że nie powinniśmy kalkulować w relacji z bliźnim, który nas zranił. Nie przebacza się raz. Czasem trzeba kilka razy wybaczyć krzywdę, jaką nam ktoś uczynił. Nawet jeżeli w pamięci wciąż pozostają złe wspomnienia. Przebaczenie uwalnia nasze serce od złości.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.